I gdzie pan jest pomiędzy tymi dwoma stronami?
Nie, bo uważam przede wszystkim, że jeżeli ktoś myśli, że dzisiaj Polacy najbardziej czekają na to, żeby srogi minister sprawiedliwości i prokurator generalny wsadził jednego czy drugiego przeciwnika politycznego do więzienia, to myślę, że źle odbierają nastroje, emocje społeczne. Ludzie dziś są zainteresowani tym, dlaczego kolejki do lekarza rosną, co z szkołami, czy trzeba będzie dzieciakom płacić za korepetycje, żeby zapewnić porządny poziom edukacji, co z pracą, czy te miejsca pracy, w których pracują, będą stabilne, będą bezpieczne, czy też na przykład luka wytwórcza w energetyce im zagrozi. To są sprawy, którymi ludzie dzisiaj żyją dużo bardziej niż tym, czym żyją politycy, czyli tą wzajemną szarpaniną. Oczywiście jak ktoś coś ukradł, to powinien siedzieć, to jest jasne, ale to naprawdę nie zastąpi te nierozwiązanych spraw, których ten rząd od półtora roku nie rozwiązuje, jeżeli chodzi o zwykłe życiowe sprawy milionów ludzi, o mieszkania, o zdrowie, o inwestycje w energetykę, o inwestycje w nowe technologie, od których zależy to, jakie potem będziemy mieli płace. Więc e, ja, ja zupełnie nie, nie rozumiem tej fantazji o tym, że rozliczeniami rząd zaspokoi wyborców, bo ci wyborcy oczekują dzisiaj czegoś dużo więcej niż tego, że ktoś poszedł siedzieć.